Zrozumienie tego, na co masz wpływ i unikanie natychmiastowych reakcji. Pierwszym krokiem w podróży inteligencji emocjonalnej jest rozwinięcie umiejętności rozróżniania między tym, co możemy i czego nie możemy kontrolować, co jest jedną z podstawowych nauk Epikteta. Rzeczy, które możemy kontrolować, to nasze własne myśli, uczucia i działania. Wydarzenia zewnętrzne, takie jak pogoda, myśli innych lub gospodarka światowa, są poza naszą kontrolą. Świadomość tego rozróżnienia pozwala nam bardziej świadomie kierować naszą energią i kontrolować nasze reakcje emocjonalne. Na przykład, zamiast odczuwać złość, gdy utkniesz w korku, możesz zaakceptować, że ta sytuacja jest poza twoją kontrolą i wykorzystać ten czas, słuchając podcastu lub biorąc głęboki oddech. Nauczanie Marka Aureliusza. Zamiast natychmiast reagować na wydarzenia zewnętrzne, rozważ sytuację i udziel najbardziej odpowiedniej odpowiedzi, wskazuje na ważny aspekt inteligencji emocjonalnej. Oznacza to wzmocnienie kontroli impulsów emocjonalnych, zwłaszcza gdy stajemy w obliczu trudnych lub stresujących sytuacji. Ocena sytuacji i reagowanie w logiczny i wyważony sposób, zamiast reagowania pod wpływem chwili, jest kluczową częścią rozwijania naszej inteligencji emocjonalnej. W praktyce oznacza to wzięcie głębokiego oddechu, spokojne przeanalizowanie sytuacji, a następnie zareagowanie zamiast natychmiastowego reagowania podczas kłótni. Kwestionowanie własnych uczuć i zrozumienie perspektywy innych oraz codzienna praktyka autorefleksji. Stoicyzm podkreśla znaczenie kwestionowania naszych emocji i docierania do ich źródła. Inteligencja emocjonalna wymaga umiejętności rozumienia własnych emocji i zarządzania nimi. Jest to zgodne z nauczaniem Seneki. Kwestionuj swoje emocje, nie pozwól im rządzić tobą, rządź nimi. Na przykład, gdy jesteś zdenerwowany krytyką w pracy, odkrycie prawdziwej przyczyny tej emocji, być może strachu przed odrzuceniem lub obawy o własne oczekiwania, i przetwarzanie tych emocji w zdrowy sposób jest ważnym aspektem rozwijania inteligencji emocjonalnej. Inteligencja emocjonalna obejmuje również zdolność rozumienia i wczuwania się w uczucia i perspektywy innych osób. Marek Aureliusz przypomina nam, że każdy z nas ma unikalne doświadczenia i że te doświadczenia nas kształtują, mówiąc, każdy ma swoją własną historię. Próba zrozumienia przyczyn zachowań i reakcji innych osób jest ważną częścią rozwijania naszej inteligencji emocjonalnej. W praktyce oznacza to, że gdy przyjaciel cię rozczaruje, nie bierz jego zachowania do siebie i spróbuj ocenić sytuację z jego perspektywy. Stoicy podkreślają znaczenie oceny siebie pod koniec dnia i myślenia o tym, jak można poprawić jutro.
Seneka zaleca tę praktykę jako część codziennego życia. Ma to kluczowe znaczenie dla rozwoju naszej inteligencji emocjonalnej, ponieważ daje nam możliwość obiektywnej oceny naszego zachowania, naszych reakcji emocjonalnych i relacji, w których żyliśmy tego dnia. Codzienna autorefleksja pozwala nam uczyć się na błędach, wzmacniać nasze mocne strony i nieustannie się doskonalić. Zarządzanie negatywnymi emocjami oraz rozwijanie empatii i zrozumienia. Zarządzanie negatywnymi emocjami odgrywa istotną rolę w rozwoju inteligencji emocjonalnej. Stoicy, opierając się na naukach Epikteta, twierdzą, że zamiast pozwalać emocjom kierować nami, powinniśmy je przetwarzać w znaczący sposób. Proces ten obejmuje bycie świadomym naszych emocji, uznanie ich, a następnie przeanalizowanie przyczyn tych emocji w logiczny sposób. Na przykład, gdy czujesz, że zostałeś skrzywdzony, możesz dogłębnie zbadać to uczucie, zapytać, czy jest ono realistyczne i ocenić sytuację z bardziej obiektywnego punktu widzenia. Takie podejście zapobiega zawładnięciu nami przez negatywne emocje i pozwala nam rozwijać zdrowsze reakcje emocjonalne. Inną ważną koncepcją w centrum stoicyzmu jest empatia i wzajemne zrozumienie. Seneka podkreśla znaczenie zrozumienia i wczuwania się w cierpienie innych. Jest to kluczowy krok w rozwoju inteligencji emocjonalnej, ponieważ pozwala nam tworzyć głębokie więzi w relacjach międzyludzkich. Wysiłek zrozumienia stanu emocjonalnego drugiej osoby pozwala nam być bardziej wyrozumiałymi i wspierającymi w naszych relacjach z nimi. Stosowanie tej praktyki w codziennym życiu obejmuje ocenę sytuacji z perspektywy innych osób i bycie wrażliwym na ich potrzeby emocjonalne, unikanie ciągłego narzekania i niebranie zachowania innych do siebie. Nauczanie stoickie podkreśla znaczenie unikania ciągłego narzekania. Marek Aureliusz podkreśla znaczenie akceptacji i pracy nad sytuacjami, zamiast narzekania na trudności życia. Z perspektywy inteligencji emocjonalnej, ciągłe narzekanie prowadzi do negatywnego stanu umysłu i zmniejsza naszą zdolność do rozwiązywania problemów. Zamiast tego, poszukiwanie pozytywnych rozwiązań dla wyzwań, przed którymi stoimy i podejmowanie kroków w celu poprawy obecnej sytuacji, pozwala nam prowadzić bardziej produktywne i satysfakcjonujące życie. Epiktet naucza, że nie powinniśmy brać zachowania i słów innych osobiście. Jest to ważny krok w rozwoju inteligencji emocjonalnej, ponieważ kiedy bierzemy działania innych osobiście, możemy zostać niepotrzebnie zranieni, a nasze relacje mogą ucierpieć. O wiele bardziej korzystne dla naszego zdrowia emocjonalnego jest próba zrozumienia przyczyn zachowania innych i nie traktowanie go jako osobistego ataku. Takie podejście pomaga nam wyznaczać zdrowe granice i budować bardziej odporne relacje. Unikanie ciągłego zwlekania i podejmowanie działań. Filozofia stoicka podkreśla, że zwlekanie jest czynnikiem, który uniemożliwia nam pójście naprzód w naszym życiu. Seneka przypomina nam, że musimy podjąć niezbędne kroki, aby osiągnąć nasze cele, mówiąc: życie jest zbyt krótkie, czas na działanie jest teraz.
Jeśli chodzi o inteligencję emocjonalną, zwlekanie wprowadza nas w stan bierności i uniemożliwia nam wykorzystanie własnego potencjału. Podejmowanie działań, praca nad sobą i podejmowanie kroków w kierunku naszych celów jest kluczem do rozwijania naszej inteligencji emocjonalnej i wprowadzania zmian, które czynią nasze życie bardziej znaczącym. Nadawanie pozytywnego znaczenia negatywnym wydarzeniom i podróż do naszego wewnętrznego świata. Sercem stoicyzmu jest postrzeganie każdego wyzwania i negatywnego wydarzenia jako okazji do osobistego wzrostu i rozwoju. Uczy nas to, że powinniśmy nadawać pozytywne znaczenie trudnościom, które napotykamy w rozwijaniu naszej inteligencji emocjonalnej. Seneka twierdzi, że trudności życiowe czynią nas silniejszymi i bardziej odpornymi. Na przykład porażka w pracy może być postrzegana jako okazja do rozwijania umiejętności osobistych i osiągania lepszych wyników w przyszłości. Taka perspektywa pozwala nam przezwyciężyć trudności i wzbogacić się emocjonalnie. Inteligencja emocjonalna wymaga również zdolności do odkrywania i rozumienia naszego wewnętrznego świata. Marek Aureliusz podkreśla znaczenie autorefleksji i zrozumienia własnego świata wewnętrznego. Można to osiągnąć poprzez codzienną medytację lub wewnętrzny dialog. Dogłębna analiza własnych myśli, uczuć i reakcji jest podstawą do rozwijania inteligencji emocjonalnej. Zrozumienie własnych wewnętrznych motywacji i lęków pozwala nam lepiej zarządzać sobą i budować zdrowsze relacje z innymi. Wzmacnianie więzi emocjonalnych oraz zwiększanie elastyczności i odporności. Stoicyzm podkreśla znaczenie poszukiwania głębi i znaczenia w relacjach międzyludzkich. Epiktet stwierdza, że budowanie zdrowych i znaczących relacji z innymi ludźmi jest ważne dla rozwoju naszej inteligencji emocjonalnej. Obejmuje to rozwijanie umiejętności empatii i aktywnego słuchania, a także zachęcanie do otwartej i szczerej komunikacji w naszych osobistych relacjach. Budując głębokie i znaczące relacje z przyjaciółmi, członkami rodziny i współpracownikami, wzmacniamy nasz system wsparcia emocjonalnego i zwiększamy wzajemne zrozumienie. Stoicyzm uczy znaczenia rozwijania elastyczności i odporności w obliczu życiowych wyzwań. Seneka twierdzi, że odporność w obliczu nieuniknionych wyzwań i zmian życiowych jest ściśle związana z inteligencją emocjonalną. Obejmuje to zdolność do zachowania spokoju w obliczu trudnych sytuacji, akceptacji i pokonywania przeciwności losu. Bycie elastycznym i odpornym w obliczu życiowych wyzwań pozwala nam iść naprzód w zdrowy emocjonalnie sposób. Odkrywanie własnych wartości i bycie im wiernym. Rozwój inteligencji emocjonalnej jest ściśle związany z odkrywaniem naszych osobistych wartości i pozostawaniem im wiernym. Marek Aureliusz twierdzi, że rozpoznanie własnych wartości i życie zgodnie z nimi zapewnia wewnętrzny spokój i emocjonalną satysfakcję. Odkrywanie własnych wartości i postępowanie zgodnie z nimi pozwala nam być bardziej świadomymi w podejmowaniu decyzji i poprawia naszą inteligencję emocjonalną. Pozostając wiernym własnym wartościom, możemy wytyczyć bardziej znaczącą i satysfakcjonującą ścieżkę w naszym życiu.
Odkryliśmy, jak starożytna mądrość stoicka może kształtować i wzmacniać naszą inteligencję emocjonalną, nawet w dzisiejszych czasach. W tej podróży omówiliśmy 10 cennych technik, których możemy użyć, aby lepiej zrozumieć siebie i otaczający nas świat. Pamiętaj, że inteligencja emocjonalna nie tylko czyni nas bardziej świadomymi i empatycznymi jednostkami, ale także pozwala nam budować bardziej znaczące i satysfakcjonujące relacje. Jeśli ta podróż Cię zainspirowała, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień. W ten sposób będziesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych treściach dotyczących poprawy inteligencji emocjonalnej. Podziel się również własnymi doświadczeniami i tym, jak stosujesz te techniki w codziennym życiu w sekcji komentarzy. Twoje historie mogą być doskonałym źródłem inspiracji dla nas wszystkich. Życie jest ciągłą podróżą pełną nauki i odkryć, a każdy z nas jest na drodze do znalezienia własnej wewnętrznej siły i spokoju. Stoickie myślenie i inteligencja emocjonalna są cennymi narzędziami, które prowadzą nas w tej podróży. Dopóki nie spotkamy się w naszym następnym filmie, dbaj o siebie i żyj bardziej świadomie i celowo w świetle swojej inteligencji emocjonalnej. Mądrość stoicyzmu i moc inteligencji emocjonalnej są w nas wszystkich.